Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ostatnia doba była bardzo zimna. Kiedyś Wam pokazywałem zużycie moje gazu, no ale to było letnie zużycie. Podlinkuję Wam. Natomiast w zimie póki co nie obserwowałem jako tako, oprócz właśnie tej doby, bo już wczoraj zapowiadali, że będą mrozy. Wczoraj przez cały dzień było minus 5, natomiast w nocy było minus 15. W tym momencie jest minus 9, choć CRV mi pokazywała minus 8. Czyli generalnie cała noc była bardzo mroźna. Wczoraj mroźny dzień, dzisiaj mroźny dzień. I wczoraj, słuchajcie, no niestety nie nagrałem, ale musicie mi wierzyć. Patrzyłem na licznik, aż sobie fotkę zrobiłem, bo pomyślałem, że właśnie porównam z dniem dzisiejszym i ile gazu poszło w taką jedną mroźną dobę. W takim domku jak mam, czyli około 150 metrów. Więc to jest, słuchajcie, fotka wczorajsza. Odłożę telefon i powiększę. 598 metrów sześciennych i mniej więcej to było dokładnie o tej samej godzinie co dziś, więc jest dokładnie doba. No i jest, słuchajcie, 609,5. Czyli jeśli dobrze liczę, no to jakieś 11,5 metra. Dużo, niedużo, jak uważacie? Aha, no i pewnie ważna jest temperatura w domu. Muszę przyznać, bo to już nagrywałem w tamtym odcinku, że rzeczywiście obniżyłem temperaturę. Wszyscy oszczędzają. No to czemu nie? Zawsze grzałem na 21,5. Teraz grzeję na 20, ale po tej mroźnej nocy, rano przynajmniej jak wstałem, spadło na 19,5. Zobaczę, ile jest teraz. Naprawdę nic tu nie kombinuję, zero ściemy. Pokażę Wam prawdziwy odczyt. Tak, słuchajcie, jest dalej 19,5, czyli dom się dość wyziębił i nie chce dojść do 20. Tu jest podłogówka, a wszystkim steruje pogodówka. Jeszcze może sprawdźmy, na jaką temperaturę grzeje kocioł. 45 stopni. Dzięki. Trzymajcie się.